Gadżeton, tu gdzie gangów jest moc. Gadżeton, szwindel przez dzień i noc.
Yo, siemanczko, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Hearthstone Deck. Dzisiaj e, kolejny szaman, który teraz jest dosyć dobrą opcją do wyboru, do grindowania. Jest to aggro szaman z dodatkiem troszkę Jade Golemów, lekką nutką piratów e, i tym podobnych rzeczy. E, agresywna wersja, tak? Szamana. Ostatnio mieliśmy troszkę bardziej e, wersję wolniejszą, teraz mamy agresy- agresywniejszą, czyli tak zwany aggro deck. Co mamy w decku? Błyskawice, e, trzech piratów i oczywiście kaprawe oczko, e, ser płetwina Myrgltona, Troga, nefrytowe pazury. No tutaj też jest trochę Jade Golem, bo mamy nefrytowe pazury, błyskawice i aje. E, mamy porta-, portale Malstormu, e, mamy totemy, drugie totemy, dzikie duchy, eksplozję lawy, beztwarzowego płomieńca, nefrytową błyskawicę, lazurowego smokowca, młot zmierzchu i aje na sam koniec. I teraz tak, jeżeli chodzi o karty, jeżeli nie macie mm, kaprawego oczka, to tutaj raczej korsarz out, e, tak mi się wydaje. I do tego przydałaby się jeszcze być może jakaś jedyneczka. I tutaj mówiąc jakaś jedyneczka, jedyneczka mam na myśli jedyneczkę w postaci Giermka Argentu. On się dobrze kombi z totemem, więc jeżeli nie macie kaprawych oczek, no to raczej tych piratów wyrzucacie, tak? Teoretycznie Majtka można zostawić, aczkolwiek z tymi broniami jest różnie, więc ja bym tutaj wyrzucił całą czwórkę, dorzucił jakieś kaprawe oczko i jakieś na przykład dwójeczki, czy, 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 czy ewentualnie trójki, może Lightning Storma jednego, może jakiegoś Hexa takiego stechowanego. Coś w tym stylu. Bez płetwina można też spokojnie grać. Zresztą ja wam za chwilę pokażę, jakie tutaj karty jeszcze można grać. Bez płetwina spokojnie można grać. Płetwin jest y, oczywiście fajną opcją, żeby zmienić to Hero Power szamanowe, natomiast jeżeli się go nie ma, no to też jakoś tam ogarnąć można. No bez troga już trochę ciężej to wygląda, szczególnie jeżeli nie macie wszystkiego, to już tak trochę lipa. Nefrytowe pazury mm, są łatwe do zdobycia, portal, no tutaj mm, teoretycznie bez tego portalu też można grać, no ale jak tak będziemy sobie, nie mam tego, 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 co za to wrzucić, no to w końcu wyjdzie nam jakiś inny deck, więc jak tak zbyt wielu kart nie macie, to sugeruję, sugeruję inny deck. To jest łatwe do ogarnięcia, to też, to też, to też, to też, to też. Młoty zmierzchu zaraz powiem. A w sumie zaraz powiem. Młoty zmierzchu czemu są grane? Bo jest dużo kart, które mają mm, cztery życia grane. E, tak, mamy przede wszystkim bardzo dużo lazurowych smokowców. Mamy grabieżcę grobowców. Aha, to u Rogala tutaj nie zobaczymy, to mniejsza z tym. E, mamy tam jakieś jednostki typu trzy cztery, cztery cztery, pięć cztery i taki młot zmierzchu jest po pierwsze dobry do tradowania takich jednostek, o wiele lepszy od Doomhammera, którym trzeba zaatakować dwa razy.
A po drugie też zostawia kreaturę, którą dalej możemy atakować, więc to jest całkiem fajna opcja, w tym momencie całkiem nieźle się sprawdza. No i na koniec Aya, która tutaj jest oczywiście ze względu na cztery karty Jade Golemowe, no i też dosyć dobrze przy tym siada. Wydaje mi się, że teoretycznie można by jej nie grać, natomiast no, tak jak mówię, no teoretycznie można wielu kart nie grać, no ale też zależy, czy wiecie, jak nie macie na przykład Płetwina, no to jeszcze pół biedy, ale jak nie macie Płetwina, Kaprawego Oczka, Ai, jakiegoś tam Maelstormu, no to już trochę tak chyba nie ten deck dla was, tak, więc, więc od razu mówię, że część kart można pozamieniać, no ale też trzeba liczyć się z tym, że jeżeli nie macie połowy decku, no to ciężko może być tym deckiem grać. Alternatywą dla Młota Zmierzchu jest kru-, kruszoskalny oręż z Doomhammerem oczywiście, czy też z Gładzicielem, więc jego można grać na przykład jeżeli nie macie tam, nie wiem, powiedzmy kaprawego oczka, no to wkładacie dwa kruszoskalne oręże i zamiast młotków Doomhammery. Czy jeżeli nie macie młotków, no to wkładacie dwa Doomhammery, no i coś tam jeszcze wrzucacie jakiegoś pirata, jakiś portal jeden, no i wkładacie te rockbitery. Jedną pradawną wiedzę też myślę można wrzucić, to w tym momencie jest dosyć kiepskie. Myślę, że jeden stechowany Lightning Storm, czy też Burza z piorunami będzie nie najgorszym wyborem z tych kart. No jeden Hex teoretycznie też może się przydać, więc jakiegoś tam Heksika możecie wrzucić jako zastępstwo dla jakiejś karty. Teoretycznie Bloodlust wydaje się być dosyć ciekawą opcją w niektórych przypadkach, aczkolwiek no jest to też martwa karta przez dużą część czasu. Istota z otchłani, szczególnie jeżeli nie macie Mergletona, no to za Mergletona właściwie Istota z otchłani może być e, też nie najgorszym wyborem. Mm, Gierma Gargantu, o którym mówiłem, a z jedynek to już chyba w tym momencie nic tutaj takiego ciekawego e, nie ma. Z dwójek też raczej niewiele mm, przychodzi mi do głowy. No może jakiś Talnos, nie jest to co prawda agrokreatura, ale mamy tutaj sporo czarów plus draw, więc wydaje się być to spoko opcją. Jakiś szlamik jako kontra na bronie, może zbieracz łupów. No jest wiele opcji, żeby zastąpić tutaj jakąś karteczkę, więc jeżeli czegoś nie macie, to oczywiście można pokombinować. Ehm, tak jak mówiłem. No tak mniej więcej wyjaśniłem, też nie chcę tutaj jakoś się bardzo skupiać na tym wyjaśnieniu, no bo wiem, że podobają wam się te wersje z krótszym troszkę opisem, opisem deku, a z większą ilością gierek, tak więc przejdziemy sobie do gierki. Boże, jakie dziwne światło w tej kamerze.
Czujność.
No mniejsza z tym. Przejdziemy sobie do gierki i zobaczymy. Jeżeli chodzi o Mulligana, to oczywiście staramy się szukać tanich rzeczy, tak? Mergleton jest jak najbardziej ok. Błyskawica. Błyskawica też zostawia jakiś agent W W, może się napatoczy jakiś szaku, coś w tym stylu. Eee, poza, e, poza, poza, poza Płetwinem błyskawica, ale tylko w momencie, w którym gracie na coś, gdzie tą błyskawica faktycznie może zostać zagrana, tak? Czyli na przykład na Priesta, który ma jeden trzy czy tam dwa cztery. A tutaj sobie weźmiemy Hero Power.
No druida. E, błyskawica to takie właśnie deki, gdzie można to zagrać. E, jakiś korsarz albo majtek. E, to jest spoko, tylko że ja na przykład majtka bardzo nie lubię bez broni zagrywać. Więc majtek tak naprawdę tylko jeżeli macie tą broń. My sobie tutaj zagramy właśnie chyba tą broń. Bo nic ciekawszego nie mamy. To będziemy grali w czwartej albo w piątej, więc druga, trzecia, czwarta. Więc teoretycznie można zaatakować, tak myślę, że, bo raczej to rozdanie wygląda takie, gdzie będziemy tą broń grali. Yy, więc tak, korsarz oczywiście na deki, gdzie jest broń, yy, może zostać. Majtek, jeżeli macie broń. Teoretycznie no można by tego majtka zostawić też w momencie, w którym broni nie macie i go zagrać w pierwszej turze. To ja nie jestem fanem takich rozwiązań. No ale to już tam kwestia tego, jakie karcioszki na waszej ręce aktualnie się znajdują. Yy, to od tego zależy. Myrgleton i Trog zawsze będą dobre, dobre na ręce startowej. Pazury tak samo, totemiczny golem. No i to są w sumie wszystkie, wszystkie karty, których, których na starcie szukacie. Raczej nic innego mi tutaj do głowy nie przychodzi. No i to jest na przykład powód, dla którego ta broń jest grana. Taki grabieżca grobowców jednym hitem schodzi. Nie tracimy, tak jak w przypadku Doomhammera, dziesięciu życia i przy okazji też nie dostajemy przeciążenia na następną turę, tylko zabijamy go jednym hitem. I to jest całkiem fajną opcją. No tutaj mamy... No tutaj będzie niestety trochę ryzykowne zagranie, ale chyba musimy je zrobić. Jeszcze pomyślmy. To nie musimy. No tutaj normalnie, znaczy gdybym nie miał tego... Uuu, niezbyt dobry draw. Bronią nie atakujemy, broń chcemy zostać do tradowania. Yy, tutaj normalnie bym zagrał tego, ale on na Rogala nie jest taki dobry, szczególnie na Mirakla, który ma sapy i może nam tego typka wrócić na łapę dosyć łatwo. Za dwa many dostawić swoją jednostkę, no i wtedy wygląda to dla nas dosyć kiepsko. Yy, więc raczej staramy się poczekać na odpowiedni moment z tym typem. I teraz pytanie, co my tu chcemy zrobić, ale wydaje mi się, że zagranie tego... Najbardziej chcielibyśmy zagrać aby dwie karty, ale nie mamy tyle many. To jest takie sobie. Więc raczej zagramy gościa. No i tutaj nie jestem pewien co do tego totemu, wiecie? Mm, dlatego, że totem mogę wykorzystać z kaprawym oczkiem też. A w następnej turze miałbym pięć many. Więc ten totem nie wydaje się taki super, ale no okej, zagramy go. Zagramy go dlatego, że bronią atakować na razie nie będę. Nie będę. Nie będę. Chociaż wiecie co, może zaatakujemy. Mamy removal, mamy tutaj jakieś takie, takie, a broń daje nam kolejnego ziutka, którego on musi usunąć. Zagramy ten totem, bo on ma teraz ważniejsze rzeczy niż zabijanie totemu. On musi pozbyć się tego, przede wszystkim w drugiej kolejności tego. Jeżeli zabije totem, no to i tak zostają nam dosyć silne jednostki, więc wydaje mi się, że możemy tak zrobić. No tutaj zobaczymy, co zrobi i zobaczymy, ile ma sapów w ręce. A też niestety może być tak, że dostaniemy wypatroszenie, sapa, backstaba i atak daggerem.
Bractwo przetrwa wszystko.
Aha. Spoko. Więcej się nie dało? No, to pozdro sześćset. Możesz sobie zagrać. Znaczy, nie, fa fa fajnie, że w jednej turze można zagrać jednostkę trzynaście dziewięć, czternaście cztery i to jeszcze ukryć. To takie sensowne się wydaje. Ale po prostu go się zabijemy, ale... <laughs> No wiesz. Ej, te Hearthstone'y i te dziwne rzeczy, które się tu dzieją. Znaczy tak na dobrą sprawę, no to to nie było jakieś tragiczne, bo miałem jeszcze dzikie duchy, więc sobie bym to wszystko na prowokację wrzucił. Miałem jednostki, więc spoko. E, dobra, mniejsza z tym. No tutaj mamy fajne rozdanie. Mamy i troga, mamy majtka, mamy broń, mamy totemicznego golema, więc mamy w sumie wszystko, co chcemy. Więc sobie to zostawiamy. Monetę raczej nie wykorzystamy, zagramy chyba troga, tylko nefrytowe pazury z majtkiem w następnej turze. Zobaczymy też, co on jeszcze zagra. E, jeżeli zagra gorliwą kapłankę, to będzie trochę Lipton. E, I wtedy może zagramy tro, totem golema. Okej, nie ma gorliwej kapłanki, więc zagramy sobie tylko tego typa. I tutaj nic coinować nie będziemy, no bo nie ma sensu tego wyciągać w pierwszej turze. Nic to nie daje. Jeżeli możemy zagrać na przykład w drugiej turze, to z tym. No okej, historyczka od Quariona nie jest dla nas jakąś wielką przeszkodą. Hmm, chcielibyśmy ją zabić, żeby nie dostała jakiegoś buffa. Zagranie tego daje taką możliwość i może zrobimy w sumie tak. Zagralibyśmy to, scoinowalibyśmy tego, ten i kaprawe oczko w nią i zostajemy z tym, z tym i z tym. W następnej turze dokładamy to, akurat mamy dwa many, które później możemy scoinować tego. No to wydaje się... A nie, nie możemy scoinować tego. No dobra, trochę, tro, trochę się zagalopowałem w tych obliczeniach. No ale spoko, pozbędziemy się historyczki. No i niech sobie tam ziuteczek ciśnie. No ja się napiję w tym czasie. Słowo cienia ból nad totem golema, no okej. No ale frytowe pazury tutaj na sto procent. No i wjeżdżamy typowi na bazę, mamy kolejną broń, więc nie ma sensu tutaj oszczędzać jakoś specjalnie. Yy, można spokojnie z niej korzystać. Ogólnie z bronią jest tak, że jeżeli wiecie, że za chwilę zagracie kolejną, no to wykorzystujecie na fejsowanie, jeżeli nie, no to trzymacie na tradowanie. No i tutaj przydałaby nam się ta moneta. Niestety tej monety nie ma. To jest trochę upierdliwe, ale możemy zrobić tak.
Możemy dopakować totem golema. Yy, troga, przepraszam. Dobić gościa, no i wjechać tutaj w bazę za trójeczkę. E, więc też nie ma tragedii. Holinowa nas jakoś super nie boli, Plugawiciel nas jakoś super nie boli. Um, tajny drak... Drakonid tajny agent nas trochę bardziej boli. Um, aczkolwiek damy sobie tutaj też radę właśnie błyskawicą. Um, błyskawica na ryj, pojazd, no i atak za piąteczkę. No i teraz pytanie, czy on ma Dragonfire Potion. Lepiej, żeby nie miał, bo ta karta jest nieco upierdliwa, przynajmniej w sytuacji, w której mamy cztery jednostki na stole. No Holinowa, wolałbym już Holinowe, szczerze powiedziawszy. <clears throat> Żmij książkowy, okej. Granie tego raczej nie jest mądre, przynajmniej jak mamy zagranie takie i to raczej zagramy. Granie tego nie jest mądre, bo Shadow War Death. Wiadomo sprawa. Tym na pewno możemy zaatakować w twarz.
Już po wszystkim.
A, okej.
Wygrywa.
Tak się zastanawiałem, czy tradeować. On miał czternaście, zaatakowalibyśmy, byłby na ośmiu. Wydaje mi się, żebym chyba nie tradeował. Chociaż nie, musiałbym jeszcze popatrzeć. Ale dobra, no kolejna gierka mm, zrobiona dosyć szybko, więc lecimy dalej do gry następnej. Druid tym razem. No i rozdania mamy takie dwa na cztery. E, Majtka, tak jak mówiłem, no bez broni ja go nie lubię, więc go wyrzucę. Smok jest oczywiście za drogi. To do wyciągnięcia kaprawego oczka się jak najbardziej nadaje. Błyskawica plus nefrytowa błyskawica, no gdzieś tam ujdą. Prawdopodobnie pierwsza tura, druga tura, trzecia tura Hero Power chyba, no i czwarta tura błyskawica, coś w tym stylu. No raczej tak, no monetę można by przytrzymać na Aję, ale trzymanie coina po to, żeby w piątej turze zagrać ją, kiedy nie wiemy tak naprawdę, czy będziemy mieli taką okazję. E, czy będzie to miało sens, a zwolni, spowolni nas dosyć konkretnie, raczej nie jest zbyt sensowne, więc raczej sobie tutaj po prostu to tam golema zagramy. E, w tej turze oczywiście Korsarz, on dołączy do ekipki. No i mamy, brakuje nam czegoś na trzecią turę i fajnie jakby to było coś bez przeciążenia, tylko że tutaj akurat ciężko takie karty, bo tutaj mamy czwartą, piątą i szóstą. W trzeciej turze niestety póki co wygląda to, że Hero Power zostanie użyte. O, gniew, miło, myślałem, że będzie miał e, swipe'a, a Raf sam nie jest taki bolesny. No, dobranie dwóch kart. Nie jest takie cool, ale niech będzie. To niestety nie jest kartą za trzy, no tutaj tylko totem nam zostaje do zagrania, ataczkuj, a, a, ataczkujemy za czwóreczkę, no i niech sobie gra. P, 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 Ach te... Ach te pingowanie. Uuu. Eee, no dobra. Na to nic nie poradzę. Co to jest za deck? Malygos? Wipe, to, to, to. Chyba Malygos w takim wypadku. Okej, no to tutaj oczywiście wchodzimy z Azure Drake'iem. Wchodzimy z Azure Drake'iem na pewno? Myślę, że tak. Nie będziemy tutaj kombinowali z bronią.
Gotowe.
Azure Drake sam w sobie jest ok. Opcją. Mamy Aję. Mamy bronię, błyskawice, removal, więc sporo opcji. No tylko, że on też ma sporo opcji i dobiera kolejne opcje. Oj, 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 oj. Nie wiem, czy tutaj nie przejdziemy w jakiś offensive mode. Teraz sobie to policzymy, tylko zobaczymy jeszcze, co on zrobi. Hmm. trzy, siedem, dziesięć, piętnaście. Jak zagram teraz młotek. Młotek jest ryzykowny. Nie. Młotek jest ryzykowny, bo on może zagrać dziki szał. Feral Rage. Doda sobie osiem życia i ja go nie zabiję, a i tak nie mam many, żeby te wszystkie spele wyrzucić z łapy, więc nie. Tego się trochę bałem, ale miałem nadzieję, że drugiego takiego nie ma. Że on dobrał już pół deku, więc... What the fuck? Eee, nie mam opcji zabić tego i tego. Więc zrobimy tak. To wydaje mi się, że to jest Malygos. Niestety Malygos, który ma osiem kart i dobrał ich dwadzieścia z deku, za chwilę mnie zabije. To mi się średnio widzi.
Moje skrzydlate dzieci przysłonią niebiosa.
Drzewo świata się odrodzi!
Menażeria jest dostępna wyłącznie dla gości.
Kurwa, combo deki. A nie, to nie jest chyba Malygos, to jest Mildek? Coś w tym stylu? Hmm.
Tylko Mildek, który polega na tym, że sam się przedrołuje?
Pradawny. Na nikogo nie czeka.
Eee. Ale dobra, no to przegraliśmy niestety. Zostaliśmy rozłożeni trochę. No bo ja tutaj no, nie mam opcji wyklirowania tego i zabicia go. Mogę sobie postrzelać jedynie tym.
Spektakularne.
A, powinienem grać chyba jednak te bronie, wiecie. To jest ten Mil...
Spektakularne.
Weź zamknij ryj. To jest chyba ten Mil... Mil Malygos... Nie, Mil Ketun Druid? Chyba nie wiem, co to jest. Znaczy widziałem kiedyś taki deck, tak mi się przynajmniej kojarzy. Eee, natomiast już przyznam się szczerze, nie pamiętam do końca, na czym on polegał i jakie on tam karty miał. No ale rozpykał, rozpykał. No, trochę to źle zagrałem, takie mam wrażenie. Szczególnie, że nie widziałem żadnego dzikiego szału. O nie, widziałem, nie, nie widziałem. Więc chyba powinienem ten młotek jednak grać wcześniej. No nic, nie, nie, nie wszystko można wygrać. E, moi drodzy, w każdym razie ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam oczywiście na jutro na kolejny odcinek z tego deku. Dzisiaj jeszcze jakieś filmy, jutro też jakieś filmy, jakieś streamy i tym podobne. A póki co na razie do zobaczenia, H S P O C ja.